Witam, z tej strony Krystian Czaplicki jako Pokonaj Przeszkody. Ruszam, mam nadzieję, z ciekawą inicjatywą, szczególnie dla osób, które zaczynają swoją przygodę z parkour albo z biegami z przeszkodami. Będę e, co tydzień wypuszczał filmy instruktażowe, w których będę pokazywał techniki, jak pokonać dany rodzaj przeszkód. No to co? Lecimy! Jesteście gotowi? Na pierwszy rzut leci jedna z najbardziej podstawowych technik oraz jej wariant, czyli safety i speed vault. Od czego zaczynamy? Po pierwsze, znajdujemy sobie kawałek miejsca na ziemi po to, by przygotować się do nadchodzącej techniki. I teraz obie dłonie kładziemy na ziemię. Wybieramy sobie stronę prawa albo lewa. Ja pokażę Wam najpierw na przykładzie prawej. prawej. Kładziemy prawą stopę na zewnątrz. Panie, zwróćcie uwagę, żeby była od zewnętrznej strony. I jeżeli prawa noga jest na ziemi, w takim razie podnosimy też prawą rękę. Co nam tutaj powstało, gdy podniosłem rękę? Tak, dziura. Przez tą dziurę przekładamy lewą nogę. W tym momencie mamy już zrobioną technikę. Super. Wracamy i powtarzamy to ćwiczenie na drugą stronę. Ręce, lewa noga. Skoro lewa noga, to która ręka? Tak, lewa. Super. Przez stworzoną dziurę przekładamy prawą stopę. Pięknie. Wracamy. I takie ćwiczenie warto sobie powtórzyć kilkukrotnie, po to, żeby nabrać płynności i koordynacji ruchowej w nadchodzącej technice już na przeszkodzie. Bardzo często, kiedy proponuję komuś parkour, e, podchodzi do tego sceptycznie i mówi: nie, to nie dla mnie. E, jednak należy pamiętać o tym, że wywodzi się ten sport z naturalnych ruchów człowieka. Na przykład, robiąc takie safety, każdy z Was chyba potrafi zrobić taki ruch. Podnieść kolano do góry. I właśnie na tym ruchu bazuje nasza dzisiejsza technika. Kolejnym ćwiczeniem będzie znaleźć murek, który sięga nam maksymalnie do pasa, tak jak ten oto tutaj. I powtarzamy ćwiczenia z pierwszego, e, tylko na wyższym poziomie. Tak więc kładziemy obie dłonie na murku. To, co Wam przed chwilą pokazałem. Podnosimy nogę do góry i kładziemy ją oczywiście po zewnętrznej stronie dłoni. Ręka do góry, podnosimy tyłek, schodzimy na dół. I tak jak w tamtym ćwiczeniu, to też powtarzamy na drugą stronę. Dłonie, obie, lewa noga po zewnętrznej stronie, lewa ręka do góry, podnosimy tyłek, schodzimy. To powtórzymy parę razy. Mamy ze sobą już dwa ćwiczenia przygotowujące. Wracamy znowu inspiracją do naszego pierwszego ćwiczenia. Czyli podchodzimy do przeszkody, kładziemy obie ręce, szczególnie jak jesteście nowi, zwróćcie uwagę na to, żeby położyć dwie dłonie na przeszkodzie. Dzięki temu jesteście i bezpieczniejsi, i ciężko o pomyłkę przy jakimś innym wypadku.
Przechodzimy dalej. Kładziemy stopę po zewnętrznej stronie, podnosimy rękę i teraz przez tą dziurę przekładamy nogę aż do ziemi. Jest to bardzo ważne z dwóch względów. Po pierwsze, jak będziemy zeskakiwać, to technika traci na płynności, a po drugie, zawsze mamy jakieś tutaj lekkie obciążenia, bo nie zawsze będziemy zeskakiwać z takich niskich murków. Wyobraźcie sobie, że goni was wściekły pies. I w który sposób będzie płynniej uciec? Schodząc i biec, czy jednak zeskakując i dopiero uciec? Tak, dokładnie. Opcja pierwsza jest lepsza ze względu na to, że nie zatrzymujemy się i jeżeli chcemy zrobić to płynnie, możecie użyć nogi, która została na przeszkodzie. Dobrze, skoro mamy już ze sobą safety, czas przejść, tak jak Wam obiecałem, do jednego z jego wariantów, czyli speed vault. Jest to technika polegająca na przeskoku nad murkiem, używając tylko jednej ręki. Żeby nauczyć się go, najlepiej jest sobie najpierw wyszlifować safety poprzez wielokrotne powtórzenia i dopiero potem e, zabierać sobie kolejno do punkty podporu, zaczynając od zabrania jednej ręki. Tutaj polecam Wam uczyć się tych technik z miejsca, dzięki temu Wasze mięśnie się wzmacniają i jesteście lepiej przygotowani do techniki. E, nie iść na skróty od razu z nabiegu, do tego potrzeba lepszej koordynacji i wiadomo, mniejsza koordynacja, większa szansa na wypadek, a tego ani Wy, ani ja, ani nikt tego nie chce. Kładziemy lewa ręka na przeszkodę, wskakujemy prawą nogą, tak jak widzicie, prawa ręka już jest od razu w powietrzu, przechodzimy na drugą stronę. Powtarzamy to oczywiście na lewą nogę, czyli co za tym idzie, prawa ręka. Jeżeli to opanujecie, warto już dodawać lekki nabieg, wskakiwać na jedną rękę z jedną nogą. Zwróćcie uwagę, że najpierw wyskoczyłem, dopiero potem położyłem lewą dłoń, a następnie prawą stopę. Idąc za tym ciosem, jeżeli to już sobie wyćwiczymy, przechodzimy jeszcze krok naprzód, czyli już nasz docelowy wariant. Bierzemy delikatny rozbieg, wyskakujemy i staramy się już przedostać na drugą stronę bez używania nóg na przeszkodzie. Bieg, przeskok, ręka, lądujemy. No i jest jeszcze jedno ważne ćwiczenie, to się tyczy wszystkich technik, czyli praktyka. Jak macie okazję, pokonujcie każdy murek, każdą rurkę, gdzie tylko jesteście, o każdej porze dnia i nocy. Tym akcentem kończymy na dzisiaj. Bardzo dziękuję za trening. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie subskrypcję, polubcie mój kanał na Facebooku oraz na Instagramie. Dzięki, do zobaczenia.